Ja, herzlich willkommen.
Takie powitanie?
No.
Boicho jest top. Jesteśmy właśnie w hotelu w Hanowerze. To ja lecę do Niemiec. Ze mną mój kolega. Nic.
Idziemy na euro.
Gdzie jedziemy, Buła?
Czerwony dywan chyba. Fashion Week.
Na razie czerwony autokar, na dywan jeszcze wiesz, przyjdzie czas.
To jest 14 lipca.
Już idę!
Jej, wszystkiego dobrego! Trzymamy kciuki!
Musimy przejść tak, żeby sobie krzywdy nie zrobił, okej? Dasz radę? Uwaga, uwaga na głowy!
Można jeszcze
Kawka ty bez zarzutu jak zawsze, świdra trzeba poprawiać, tak?
Nie no, świdra trzeba ciągle poprawiać. Dzięki.
Teraz jest perfekt.
Jedziemy.
Dobry, dobry.
Dziękuję. Dziękujemy. Dziękuję bardzo. Dziękujemy.
To my dziękujemy.
Autobusem, autobusem.
Lecimy do Dubaju.
Dzień dobry.
Świder i Kapi tylko.
Nie jest dobrze.
Dwóch wspaniałych.
Top 2 cieszynek?
A dzisiaj gadałem, znaczy Pisaliśmy z Kapiem już od razu, no, mówi, ja cię rozumiem.
Zakaz cieszynek.
ODLOT! Tradycyjna fota już była, czy nie?
Będzie zaraz.
Będzie dopiero tradycyjna fota?
Właśnie, dawaj.
Zawsze musi być.
Czekaj.
Co, moksy do fotki?
A jak?
Przygotowujemy, tak? To oznaczysz mnie?
Cześć, zrobimy. Kciuk.
W imieniu Polskich Linii Lotniczych LOT oraz całej załogi jeszcze raz życzymy Państwu dużo szczęścia. Mamy nadzieję, że nasza wspólna podróż będzie trwać jak najdłużej.
Ja, herzlich willkommen.
Willkommen.
Das Geld.
Dobry.
In the name of the whole team from the Sheraton Hanover Pelican Hotel, welcome, and hopefully you feel at home, and we are here for you 24 hours, 7 days a week, and hopefully we will see you until the final, and we do everything for you to support you, and if you need something, let us know. And yeah, so bon appetit, and enjoy your meal and enjoy your stay with us. So fingers crossed that you will stay as long as you can. So.
Co mam to ocenić? Ten pokój, bo ja go nie widziałem jeszcze.
Kurczę, czyli jesteśmy już w takim unpackingu niemalże.
Witam, jesteśmy właśnie w hotelu w Hanowerze i będę oceniał stan mojego pokoju, którego nie widziałem jeszcze. Wchodzę.
To jest jedyny moment, kiedy tu jest porządek.
Wchodzę. Dla mnie najważniejsze w pokoju jest tak. Łóżko, które jest duże, które jest zasilone ładnie.
Jest.
To mnie nie obchodzi w ogóle, szczerze.
No jak się mistrzostwa zaczną?
Nie, bo my będziemy oglądali gdzieś tego.
W egzeku.
No, w egzek wspólnie, nie?
Raczej tak. Raczej tak.
Ja samemu piłki to nie oglądam.
Nie?
Na żywo lubię, ale tak w telewizji.
Lepiej analizować z kimś.
Tak. Wiesz, farmazon i to. Nie.
No tak.
No i mi się podoba tutaj. Dla mnie jest potrzebne tylko to, bo ja tak nie będę tu spędzał czasu, bo ja lubię rozmawiać, lubię spędzać życie poza pokojem.
To jest słuszne podejście.
Dobrze o tym wiesz.
Tu, dobra, tu jesteśmy. Idziemy zobaczyć ten room? Puchy.
Chodźcie tutaj jeszcze, no. To szybki ten.
Co to jest za room?
O, przewodnik akurat jest.
A to jest egzek?
Tak, to jest drugi.
Co mnie nie obchodzi po prostu.
Tu, ping-pong mini i duży.
Tu? Czyli tu są...
Tu będziesz farmazona kręcił, wiesz, jak będziemy coś nagrywać.
Łe.
Ale będzie większy TV.
Tak?
Pokój obok. 100 cali, tak? Dobrze mówię? Chyba 100 ma być.
A ten ile ma cali? Z 8 dych?
Ten ma chyba 85, jeśli to jest to pudełko. Tak? Nie, tu jest, tu jest, albo tu jest 85, któryś z tych, nie?
To jest 100-calowy telewizor.
Nie no, tam to jest...
Ja mówię, że się nie interesuje, puchy.
No, masz. Nie, bo tam był obraz taki, wiesz?
A.
Nie za duży pokój, także.
Czyli ty na sztukę jesteś wrażliwy.
Słucham?
Na sztukę jesteś wrażliwy po prostu.
Tak, to zawsze.
Na matematykę z rana.
Pijemy, no.
Jaki masz rytm yerba mate dzienny? Ile razy tak sobie dolewasz?
No wiesz, tak Mało, no dolewam. A tak z rana bardziej, nie?
A.
Staram się z rana tam do 13 już kończyć, nie?
A, okej.
Żeby nie... Wiadomo, w dniu meczowym to przed meczem staram się pić.
No.
2 godziny kończę też przed meczem. A tak dziennym, no to tak wiesz, zjem śniadanko, posiedzę chwilę, odpocznę brzuszek, no i zacznę pić sobie tak. 2 godzinki, nie, że cały czas leję na ten, nie?
Nie, no Jasne.
Tylko tak wiesz, spokojnie, spokojnie sobie piję.
A to mówisz do 13, bo jakbyś pił po 13, to by cię wieczorem tam już trzymało, czy?
No do 15, czasem 14, no mogłoby trzymać, No.
Tak?
Wiesz, już tak może też na mnie nie działa to, nie? Jak na ten, ale jak ktoś tam praktykuje od początku,
No tak.
to wolę, żeby nie ten nie pił tak do plus 16, bo później były takie sytuacje, jak w Berlinie już byłem, że mieliśmy rano wcześniej trening i nawet nie zdążyłem się napić i sobie tak usiadłem po 13, a żeby się napić tak chyba o 14 do 15, 16 skończyłem, nie?
No. No.
No to noc ciężka była, żeby zasnąć, no.
Tak? No widzisz, czyli działa.
To jest fajne, fajne, no tak koncentruję głowę trochę, bardziej się koncentrujesz, no wiesz.
Mhm. Mhm.
Nie tak, że cię pobudza jak kawa, ale się tak trzyma fajnie, nie?
No tak.
Na takim poziomie, nie?
Tak. Nie na tak wysoki, ale dłużej za to jest stabilnie, nie?
Tak, tak. Szukam Franka i go znaleźć nie mogę.
Może na dole?
No miał tą odprawę ze mną, ale miał wcześniej 10 minut, to on tam one po 5 minut, tylko tam po 5-10 minut robimy tę odprawę, to nie wiem gdzie on jest.
No. Okej. Bo nie wszyscy mają dzisiaj, tak? Ja myślałem, że wszyscy mają.
Nie, ci co grali mecz, wiesz?
A, okej, okej.
Tam jest analiza meczu, co robimy dobrze, co źle, nie?
A, dobra.
Każdy przychodzi, chyba jest... Każdy trener, właśnie analityk czy tam trenerzy drudzy, czy asystenci, mamy z nimi właśnie odprawę tak 5-10 minut, pokazują nam to, co robimy dobrze i co źle, co możemy poprawić.
Mhm. Okej.
I też nawet takie sytuacje, co pod kątem Holandii teraz możemy wykorzystać, nie?
A, przełożysz.
Także fajne to jest, bo dużo, dużo może pomóc, nie?
Spoko.
W kontekście meczu z Holandią.
Bo masz Belgię podzieloną, wiesz, na przykład Bruksela, Liège, Charleroi, no to tam bardziej po francusku. No a Bruges i te inne miasta, Gent, Genk, no to niderlandzki, nie?
Bruchę.
Brugge.
Bruchę. No dobra.
Spoko, no fajnie w szatni, śmiesznie jest niekiedy, nie?
Fajnie, co?
Jak się ktoś kłóci, to wiesz, zmieniają język, żeby było <laughs> fajnie.
A przeważa jaki język w szatni?
Angielski.
Angielski.
Angielski, no. No bo ogólnie tam jest tak.
No i tak jak oglądałem jakieś tam kulisy też Belgii, to też po angielsku tam czaskali, nie?
No właśnie chodzi o to, że ci z francuskiej części jakby nie chcą gadać po niderlandzku, nie? Czyli wiesz, bardziej chcą po francusku, a ci co po niderlandzku nie chcą po francusku.
To po francusku, to. Co po...
No i takie wiesz, no, <laughs>
<laughs> Zmienne ma,
Walka. A
misz-masz, nie?
zmienne ma.
to dobrze po angielsku chociaż się dogadają, nie?
No tak, nie, po angielsku jest super.
Bo Francuzi na przykład z angielskim różnie, nie? Tak, przynajmniej taki stereotyp jest, że to różnie bywa.
No znaczy my mamy akurat takich spoko, no Dedryck Boyata właśnie grał z Pioną, nie?
Tak? No tak, no to troszkę świata widział.
No, tak.
Grałem z nim, no.
Tak?
No w City był, nie? W
No,
City, no.
Hercie był.
Celticu dobrze kojarzę, czy nie?
Celticu, no.
Tak, Celtic, tak. No mega, mega postać ogólnie.
W Celticu to nawet nie wiem, czy on z tym, czy z Van Dijkiem nie grał w Celticu na środku, nie?
Grał, no.
W parze.
Nie wiem, czy w Zagrebie.
Czy w parze? Nie wiem, ale...
Nie wiem, czy wtedy co z Legią nie grali, nie? Co eliminację Ligi Mistrzów była, ale nie jestem pewny.
Kurczę, nie chcę cię skłamać, nie chcę cię skłamać.
Sprawdzimy to.
No.
Mieszkali z sąsiadami byliśmy w Berlinie, nie? On koło mnie mieszkał.
Tak?
Tak?
Tam dużo osób mieszkało, Lukebakio, on, ja. Naprawdę tam dwa sezony mega pomógł, nie? W tych utrzymaniach. Tam taką było ostoją obrony, nie? I wiesz, on taki był, no później kapitanem nawet był, nie? U nas.
No.
No i wiesz, Ale tam przyszedł nowy dyrektor, my zrobiliśmy dwa razy utrzymanie.
I wy zrobiliście utrzymanie wtedy, nie? No właśnie.
Wiesz, pierwszym zrobiliśmy tak łatwo, że wiesz, że co przychodziliśmy w ten czas, gdzie oni mieli już pierwszą rundę taką zajechaną i wyciągnęliśmy, że utrzymaliśmy, drugi sezon utrzymaliśmy. Co ja tą kostkę złamałem? Zarządzający.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja po polsku.
O.
Jedyna Polka.
Pani Jagoda już się przedstawiła.
Pani Jagoda.
Tak?
Jagoda. Jakby coś było, jeszcze raz powtarzam, ja jestem za piętro odpowiedzialna, tak? Gdyby coś nie pasowało, czegoś brakowało, coś, proszę.
Wiadomo, gdzie się zgłaszać.
Tak, dobrze.
Ja się zaopiekuję.
Tak nie za ciepło, co, Niko?
Nie, no właśnie w Warszawie było lepiej.
W Warszawie było słoneczko, no.
No.
Tu jest tak rzeźko do grania, wiesz.
Warszawa top.
<laughs> Jak zawsze. Team dressing room.
Oj, oj, oj.
Wszystko przygotowane.
Jestem, braty. Ajde, braty.
Po sąsiedzku?
Sit with me, bro. Idziemy? Idziemy, idziemy.
Idziemy! Lech, dawaj, jedziemy!
Jakbyśmy mecz grali, naprawdę. Ja się czuję jakiś taki, wiesz.
Na meczowo dzisiaj.
Brawo. Dzięki, dzięki.
Teraz do hymnu trzeba się ustawić.
Fajne przywitanie, co?
Fajne, fajne.
Hymnu?
No trzeba.
Jakieś zdjęcie będzie chyba. Jak płyta? Nieźle, nie? A co?
Schön, dass Sie hierher gekommen sind. Ich weiß, Sie sprechen Deutsch, War ja schon mal.
ja.
Das ist von unserem Verband und so.
das Ist gute Erinnerung.
Ich hoffe, dass
Ja, finde ich super.
Und,
ja, jetzt wünsche ich Ihnen aber Erfolg, ist noch viel wichtiger.
Ach, das ist immer. Der Glück ist der Wichtigste für alles.
Ja.
Dann ich bedanke für alles und ich hoffe, dass wir hier lange Zeit.
Viel Erfolg, alles Gute.
Ich habe nur in zweiter Bundesliga ein Tor geschossen und der Tor war gegen Hannover.
Okay.
Kannst du was sagen für alle oder nicht? Du kannst du was sagen?
Dann herzlich willkommen hier in der Region Hannover, liebes Nationalteam. Ich wünsche alles Gute, viel Erfolg für die Europameisterschaft. Die Fans habt ihr im Rücken. Ich glaube, die Bedingungen sind wunderbar. Also alles Gute, viel Erfolg und gute Spiele hier in Deutschland und gutes Training hier bei uns in der Region Hannover. Alles Gute.
Przetłumacz, przetłumacz.
My zrobimy dzisiaj tak, że trening trochę jedna grupa mniej.
Więcej, żeby dobrze się przygotować, dzisiaj taki regeneracyjny trening, trochę więcej niektórzy pograją i od jutra już zaczniemy przygotowanie pod Holandię. Dobra? Ci kontuzjowani tam do fizjo, dobrze zrobić regenerację. Teraz gdyby coś od razu było, to od razu mówić. Jak ktoś coś, jakieś tam urazy ma albo coś, to od razu mówcie, żeby po prostu profilaktycznie nawet przeciwdziałać. Dobra? Wszystko panowie, dawaj. Robert,
Dobra, panowie. Byliśmy tu 2 tygodnie? Jakieś 2-3 sparingi graliśmy.
Każdy rocznik tu przyjeżdża wtedy.
Mhm. To było w pierwszej gimnazjum, mi się wydaje. Pierwsze gimnazjum.
Nie w samym Hanowerze, tylko pod gdzieś, tak?
Tak, Berzenhausen. Tam Polska była na 2008, coś takiego.
A, masz szlak przetarty tutaj. W okolicy.
Kogo tam miałeś w tym zespole?
W drużynie kogo miałem?
No.
Takich, co jeszcze gdzieś grałem, to chyba tylko, nie wiem, Filip Kędzia mi się wydaje został. On tam w Zniczu Pruszków teraz jest. Z tej trzynastki Poznań, bo ja byłem tylko pół roku tam i poszedłem do SMS-u, nie? Kownaś był, jak ja tam byłem. Tylko on był w tej klasie A, nie? W tym Lechu.
Panowie, żółta drużyna! Kuksa, Szymański Damian!
Sali na siłkę już?
Tak, chyba ci co grali więcej 45 to idziemy na rowerek.
A. Jak boisko? Jak ten trening pierwszy?
Fajne, fajne. Trochę twardy, ale generalnie murawa jest, jak zmoczą dobrze to...
Tak? No to tu było moczone, jeszcze popadało troszkę, więc jest podwójnie, tak? Nasiąknięte.
Nie no, boisko najważniejsze, nie? Żeby ta piłka chodziła, żeby dobrze trenować. Tylko pracować i grać.
Kącik analityczny, punkt widokowy dobry tutaj, co?
Oglądamy sobie trening.
<laughs> Co?
Boisko jest top.
Tak.
Brawo, skóra! Champions League! Tak jest!
Pucha chyba cały czas wierzy, że mu wejdzie w końcu, wiesz?
A co on robi?
No nie, zapróbuję.
Aha, do tego, do wora, patrz.
A, do wora. A to przez ten wiatr wszystko, inaczej by weszło.
Jest, jest, nie.
Aaaa! Co? Trochę ludzi na trening przyszło.
Nie no, mega fajnie, myślę, że takie powitanie Przy pełnych trybunach można powiedzieć.
no. Atmosferka na całym treningu tak naprawdę, a przy tych strzałach na koniec to już w ogóle z wiwatami.
Nie, super, tak, Każdy czekał chyba na coś spektakularnego, ale Się nie doczekał.
tak. <laughs> A co, zostawmy sobie spektakularne, słuchaj, jeszcze nie na dzisiaj, tak?
Tak.
Można? Dzięki. Macie długopis? Tutaj jeszcze jeden jest.
Foto! Yeah!